Witam serdecznie na kanale Smakowite Dania. Dzisiaj zapraszam na kompot z wiśni, który będzie niezastąpionym dodatkiem w zimowe, chłodne dni. Przygotowanie kompotu rozpoczynamy od wyparzenia słoików i przygotowania nowych nakrętek. Wiśnie myjemy, osuszamy, a następnie napełniamy każdy litrowy słoik do trzy czwarte objętości. Do każdego słoika wsypujemy po sześć łyżek cukru. Gorącą przygotowaną wodą napełniamy słoiki, ale nie do końca. Pozostawiamy trochę miejsca na sok, który wiśnie jeszcze puszczą. Następnie słoiki mocno zakręcamy i potrząsamy tak, żeby cukier dokładnie się rozpuścił. Słoiki wstawiamy do garnka wyłożonego ściereczką, dolewamy wodę i pasteryzujemy około dwudziestu minut. Następnie słoiki wyjmujemy, odwracamy do góry dnem, a po wystygnięciu zanosimy w chłodne miejsce. Po więcej pysznych przepisów zapraszam na stronę smakowite dania kropka blogspot kropka com.